Hej, cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Skarby Tajemniczej Wyspy. Na szczęście kończymy już tą grę. Przedostatni odcinek i mamy centrum świątyni, świątynia i wejście do świątyni. O Boże, nie to wcisnęłam. No nie wiem, centrum świątyni. Oto jestem w centrum świątyni w świe-, yy, świecie, tak. W ścianie jest dziwny otwór. Ale jakbym miał tam coś włożyć, może klucz. Mm, to, to chyba chodzi o ten otwór, ale mi się wydaje, że to kwadrat. A nie na klucz miejsce, ale okej. Dobrze, y, szukamy liny, kręga, y, kwiatka, y, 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 to jest opakowanie od kieliszka i takie coś. Kula? Nie, dwa. Aha. Okej, widzę, że to winogron trzeba, tu coś trzeba. To będzie dużo rzeczy potrzeba, ościerki chyba trzeba. Ale my na razie tego nie mamy. Hmm. Brakuje mi jeszcze kawałka tej kuli i liny w ogóle nie mam. No, już mam. <laughs> Kawałek. Kukurydzy też brakuje. I do muszli brakuje czegoś. Do muszli? Byle nie klozetowej. Dobra, jest lina. Lina. Niczego więcej tutaj nie widzę. A nie widzę. Linę. No i jeszcze jeden kawałek liny mi brakuje i tej kuli. A, kula jest tu. Myślę, że sobie linę darujemy.
To musi być, no, coś. Bo ja nie wiem co, <laughs> ale okej. Mamy oponka, znaczy, no oponek, no donata, o. Kukurydzę, maskę, znowu kulę niebieską tym razem i kafelek ze strzałką. Dobra, no to będzie tak. No tu kręgle trzeba, to trzeba bili. To jakaś zagadka. Musimy poczekać trochę, zanim ją rozwiążesz. Potrzebuję najpierw wprowadzić tutaj, tutaj porządek. No okej, okej. A to są te żółte kule, to, to podejrzewam, że to tu trzeba tam kulę postawić. Ej, tu brakuje kręgli, więc mamy kręgle. A kiwi potrzeba. Soku? Soku. Chyba tak. Chyba soku potrzeba. Chyba tak. Um, hmm, hmm. Co my tu mamy? Yy, co jeszcze tutaj jest? Maskę. Maskę, ale ciemno się zrobiło. Możecie mi dać znać w komentarzu, czy u was wczoraj sypało, bo u mnie jak nie wiem co spało. Sypało, wiało, spało i przestało. No i co, znajdę coś jeszcze? Coś tam znalazłam. Coś tam, tylko brakuje mi... O, dobra. Jeden do strzałki brakuje i jeden do kukurydzy. Hmm. Znajdę coś? Znajdę coś, czy nie znajdę? Chyba nie mogę znaleźć. Chyba, chyba, chyba.
Mm, nie. Nie widzę. Nie widzę, nie widzę, idę dalej. Do świątyni. Znaczy idziemy. Bardzo dziwny dzwonek. Dzwon, dzwonek. Nie wiem, nie widzę. A, sakiewka do soku. Kiwi, ścierka, bila i winogron. Łuki, łuki. A, tu trzeba to pakowanie. I tu brzoskwinie? A skąd ja wytrzasnę wam brzoskwinie? O, maska, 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 maska. A to będzie ten sznur chyba potrzebny. Okej. Skoro tak to ma wyglądać. Tu kwiatek będzie potrzebny. Kwiatuszek jest, okej. Łuki, jest kwiatuszek. Mm. <laughs> Winogrono jeszcze jedno. A ma znalazłem kiwi. Okej. Kiwi też potrzebne. Kiwi, ścierka i winogron. Winogron tu jest. Kiwi, ścierka zostały. Mm. Kiwi i ścierka. Hmm. Powiem wam, że nie widzę, a może tu nie trzeba. Chwila. To ponek. Oj, pączka. To jest chyba pączek, a nie brzoskwinia. A ja cały czas, że to brzoskwinia. Oh my god. Mm, no dobra, znajdę to kiwi czy nie? Halo kiwi, gdzie jesteś? Odezwij się. Chyba nie będzie tak prosto. Dobra, idziemy dalej. Wracamy do centrum świątyni. I tu trzeba winogrona. Winogrona i do muszli. Do tej muszli. To. Nie to. Tu. No to.
Um, no dobra, tu nie mamy nic więcej. A, linę. Linę, trzeba znaleźć linę, bo mi lina potrzebna. Czy ja znajdę tu linę? Nie znajdę. Może tak, może nie. Jest lina. Znalazłam. Hurra! Wejście do świątyni. To będą mile. To na co trzeba wkleić. No okej, już mogę? Nie, jeszcze nie mogę. A, bo tu jeszcze trzeba coś znaleźć. Kukurydzę. Kukurydza. Miam, miam, będzie pyszna kukurydza. Dobra, już mogę? Nie. No dobra. No idziemy do świątyni. E, weźmiemy linę do dzwonu. O, mamy część czegoś. Coś dziwnie wygląda. Coś tam. Albo... Albo połowa te... czegoś? Nie wiem. Okej. To gdzie to kiwi? Kurde. Kurczę. Kurczę, było blade. Mm. Ja nie mogę nigdy znaleźć tego kiwi, no. A, tu jest. Serio. Gotowe. Wszystko na swoim miejscu. Eee, nie, do centrum idziemy. Do centrum odłożymy ściereczkę. I to tu kukurydzę odłożymy. I kiwi to chyba było tam. W tym wejściu, nie? Tak. Teraz, aha, rozwiążę zagadkę. Aha. A to chyba muszę dopasować kształty. Dobra, to było tu mam. Nie tu. Trójkąt był tu. Plusik był tu, no tylko na górze. Hurra!
Okej, teraz brakuje jeszcze tego. Mm. O, tu jest, dobra. Kończone. Wszystko na swoim miejscu. Hurra, wygrani dalej. Centrum świątyni. Dajemy strzałeczkę i kuleczkę. Okej. Wygląda jak labirynt. Chyba można nim to poruszać, kręcić. Razie. Mhm. W lewo, w prawo, w lewo, w lewo, prawo, w lewo, prawo, w lewo, w lewo, prawo, w lewo, prawo i w lewo, w lewo, prawo, prawo, w lewo, w lewo, w lewo, prawo, a w lewo. Teraz lewo, teraz prawo, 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 w lewo, prawo i znów w lewo. Hurra! Udało się. To się... Nie wiem, to się... Wygląda na to, że wyspa... Że poszło zgodnie z planem. Ale jedzie coś. Aha. Straż pożarna pojechała. Mhm. Druga. Ojej. Co się dzieje? Dobra. To tu mamy kucharza. No tak, wałek do ciasta, chochla, czapka kucharska, yy, do mielenia mięsa maszynka, tarka, tasak, yy, durszlak, garnek, patelnia, czajnik. Hurra! A szybko nam dzisiaj poszło. Znakomicie. Okej, znakomicie.
Damian, gdzie byłeś? Tak wiele się wydarzyło. Po drodze teraz już wszystko zrobiłem to, co się, co się dzieje. Artur, mój ojciec, udało mu się podejść do wody. Fajnie. To świetnie, teraz możemy wszyscy wrócić do domu. Mamy, mam inny pomysł. Co? Dzwoniłam do mamy. Jak ciebie nie było, to nie było łatwe, ale namówiłam ją, żeby tu przyjechała. Więc się przygotuj. Przygotujmy. Świetnie, ale to już w kolejnym odcinku, ostatnim już naszym odcinku. A na dzisiaj wam dziękuję. No i zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco. Jeśli jesteście nowi. No i pa!